No witam. Nastał nowy dzień. Od rana 9 godzina jestem na rybkach. Skoro świt przyjechałem, punktualnie 9. No i dzisiaj zapolujemy <clears throat> na dwa gatunki, może trzy. Co my dzisiaj przygotowaliśmy? Co my dzisiaj tu mamy? Zaraz muszę zdjąć okulary, bo nic nie widzę. O, dobra. Mamy tak. <clears throat> Standardowo mamy zanętę. Do zanęty jest wsypana kukurydza mielona, białe robaczki i płatki owsiane i bułka tarta. No i oczywiście marcepana. Zobaczymy. To jest zanęta typowa na karasia, na lina. Wczorajszy konkurs był, że polowałem na karasia. A tutaj mamy dziwny miks. Sam go wymyśliłem. Zobaczymy, co to będzie. <clears throat> Są to ziemniaki 2, 3 ugotowane. Chyba 3 ugotowałem. Makaron, kluski jakieś. Z obiadu mi zostały. Dosypałem kukurydzy mielonej, bułki tartej i płatków owsianych. Ładnie pachnie ziemniakiem. I tu będę łowił na kukurydzę. To będzie zanęta od kukurydzy, a tu jest zanęta, gdzie będę łowił na białego robaka. I tak, tutaj polujemy na lina karasia, ale na pewno będą się łapać leszczyki. No to one są tak kurna, że żarłoczne, że one obojętnie na co będą brać. A tu spróbujemy złapać karpia. Zobaczymy. A nóż widelec. Może co innego, <clears throat> coś innego podejdzie. No zobaczymy. Stary sposób. Ziemniak. Mój dziadek też korzystał z ziemniaków, tylko że on czegoś takiego nie robił, ale ja sobie tak wymyśliłem i zobaczymy. No co no, co się śmiejecie? Można potestować, jak nic nie weźmie, to nic nie weźmie, no ale jak nie przetestuję swojego pomysłu, to nie będę wiedział.
No i co się śmieje? Nie śmiej się ze mnie, no. Nie śmiej się ze mnie. <laughs> Zobaczymy, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. <laughs> Dobrze. No, to już mamy. I zaczynamy. Tutaj będzie... <clears throat> Tutaj mamy... Co my tu mamy? Tu wymyśliłem sobie sprężynkę. To wszystko nadziejemy, raczej wszystko, no. Tu nadziejemy na sprężynkę. O. A na pikera nadziejemy, proszę was. I już mi się splątało. I jak to się zrobiło? Zmora każdego wędkarza. Dobra. Na podajnik federowy. Podajnik federowy też gadam. Na podajnik na metodę. Nadziejemy króciutki przyponik, 10 cm dokładnie. I to będzie tutaj. I biały robaczek. No i na to liczę, że tutaj coś będzie drgało. Tam za bardzo nie liczę, no ale no zobaczymy. No mój wynalazek, także zobaczymy. Chciałbym, żeby tam to zadziałało, bo bardzo proste to jest, bardzo fajne. Także zobaczymy. Dobra, ustawiam sprzęt. Jak się coś będzie działo, to się odezwę. Coś tam siedzi. Jak będzie to leszczyk mały, to się wkurzę, a jest coś małego na pewno. Albo się już urwało. Jest. Jest, jest, jest. Mały leszczyk, no kurczę. No niech się sam odepnie, bo ja nie chcę mi się go nawet dotykać, no. No, odpinaj się. Kurna, powietrza złapał. Ejć. No mały leszczyk, no. No przecież kurczę. A jejciu, jejciu.
Wracaj do wody. No nie teguj się. Masz. Spierniczaj do wody. Nie ma, no. Żeż kurwa sam się nie zahaczy, no. Pierdolony. Chuj się sam nie zahaczy. Tylko trzeba go zatrzymać. A na chwilę Siedzi. Ale mała. Mała rybka. Podejrzewam, że malutki leszczyk. Tak, mała. Mogłaby się nawet sama odpiąć. Taki leszczyk. Mały. Żeby był większy, to by poleciał do Anglii. Do Ilonki. A tak to wraca do wody. Coś siedzi. O, większy. Większy. No to poleci do Ilonki, tak jak powiedziałem. Zaraz wam pokażę, co to jest. O.
Tak. Ma lecieć do Ilonki czy nie? Oto jest pytanie. No dobra. Coś takiego. Łepek sobie ubrudził, oczko sobie ubrudziłeś. Ma lecieć do Ilonki czy nie? Na razie idzie do siatki, a potem zdecydujemy. Siedzi coś. A teraz może dla Jacka. Dawno nic dla Jacka nie złapałem. Zaraz pokażemy, co to jest. No, Jack, za mała trochę, nie? Do wody idzie. Chodź tutaj. Kurczę. Za mały ten leszczyk, nie? Idzie do wody. Ale fajny.
Dzisiaj jako komentator poranka raz jeszcze dziękuję za rozmowę.
Pierwsze branie. Wyobrażacie sobie? Dopiero co zarzuciłem. No coś niesamowitego. Ech. Coś siedzi. Coś siedzi. Tylko dla kogo to będzie? Dla Werasi?
Może i dla Werasi być. Zobaczymy, co to jest. No ładne cacko. Ładne cacko. Werasia, szykuj patelnię. Widzieliście, jak bombka poszła do góry? Szczytówka jak drgała? To jest piker. O, już cię odpinamy. Za dolną wargę się zapiął. Nie skacz, bo mi system poplączesz. No i jak ja ciebie teraz... Idź ty brudasie ty. Jak ja ciebie ludziom na świecie pokażę? Przecież ciebie zobaczy 2 miliony ludzi. Ty brudasie ty. Ach, jeszcze mi tu poplątałaś. Muszę cię umyć. Jak ty chcesz się przed publicznością pokazać? No, zastanów się. Czy ty w ogóle myślisz? Ech. No, upaćkała się cała. Proszę. No. No nie. <clears throat> Nie da się z nią. Albo z nim. Cholera wie, co to jest. Ale fajny. Leszczyk. Na patelnię możesz mieć. Werasia smacznego. Teraz spróbujemy zarzucić dla Ilonki albo dla Jacka. No. Coś siedzi. Znowu. <clears throat> Dla kogo? Ale coś małego. Czyli wróci do wody.
Takie małe. Wraca do wody. Zacięte za dolną wargę. Nie odpięłaby się sama. Chociaż tam z nimi to nigdy nic nie wiadomo. No i nie skacz. Ja pierniczę. Nie skacz, zaraz wrócisz do wody. Poczekaj. Moment. O. Już. Poszła. Chyba coś jest. Coś małego. Coś bardzo malutkiego. Nie no, okonek. Okonek takiej wielkości mnie nie interesuje. I jeszcze głęboko połknął, no. Będzie musiał mieć przeprowadzoną operację.
Bo pani kochana, nowy do kościoła było do 16, abym to wrócił czwartek.
Ach.
Wróciłem do domu, było już po 17, a moja mama uparła się, że chciała uczestniczyć we mszy na 18.
Jest rybka. Ale jaka?
Szybko się przebrałem, żyłem, ale ciemno, niekoniecznie.
Zaraz się okaże.
No i w kościele ksiądz bez dyskusji postanowił, że będę uczestniczył w obrzędzie. Obmyć się. Coś czuję, może ktoś mógł odczuwać lekki dyskomfort w tej całej sytuacji, ale pan za chwilę poczuje radość. O, w tym momencie.
Zaraz zobaczymy. Chyba coś małego. Tak. Szkoda podbieraka moczyć. Znowu nieduży leszczyk, który wraca do wody. Leszczyk wraca. Chodź tu, chodź tu. Wraca do wody.
Płynie z falami. Na tej wędce też coś siedzi.
Prezes Artur Kąpielski Ujazdowski Ma zaszczyt prosić i o odbiór mianował łaskawie wziąć udział w raujcie, który wydaje dnia 15 lipca bieżącego roku w dolnym salonie Hotelu Europejskiego ku czczeniu
Małe. Też leszczyk. No, taki sobie leszczyk. Też wraca do wody. Przepraszam cię, Jack, no nie mogę, widzisz. Nic większego nie bierze, żeby złapać dla ciebie coś, albo dla Ilonki. Na pewno byś się z Ilonką podzielił.
Pan pozwoli, że przedstawię Antoszewski, sekretarz osobisty premiera. Pan pozwoli, że w imieniu premiera podziękuję panu za łaskawe przybycie. Proszę, pan będzie łaskaw. Tu na razie przekąski. Przepraszam. Bardzo pana przepraszam. Pan pozwoli, że pułkownik Bareda. Nie czuje pan? Ładnie pan tego Terkowskiego usadził.
Ale wzięło ostro. I co to jest? Jak myślicie? Pewnie leszczyk. Leszczyk. Który wróci do wody. Ale ostro wzięło. Ostro. I wraca do wody.
Powtórzył w TVP Info wiceminister spraw zagranicznych Marcin Przydacz.
Nasze stanowisko pan premier wskazał w Sejmie. Uważamy, że z uwagi na szereg nieprawidłowości, które odbywały się podczas tego procesu wyborczego, z uwagi też na brak obserwatorów niezależnych, których Białoruś nie dopuściła do procesu wyborczego, te wybory powinny zostać powtórzone.
No nic nie ma teraz.
Tymczasem w kraju trwają masowe protesty i strajki. To już kolejny tydzień wolnościowych wystąpień Białorusinów. Wczoraj w Mińsku miała miejsce największa w historii kraju manifestacja. Na ulicę mogło wyjść nawet pół miliona osób. Dziś rozpoczęły się strajki w zakładach pracy. Strajkują m.in. górnicy soli potasowych z Soligorska, zakładu, który dostarcza najwięcej pieniędzy do kasy państwa.
No dobra. Czas by się zbierać, zajrzeć, co tam w pracy słychać.
Zakładów Biełaz, produkujących największe na świecie ciężarówki dla kopalni odkrywkowych.
O,
Senat rozpoczyna swoje posiedzenie na tapecie zakłada dla parlamentarzystów i najważniejszych osób w państwie.
może wieczorkiem jeszcze przyjadę.
Marszałek Izby Tomasz Grodzki mówi, że najpierw należy uregulować kwestię lepszych płac dla obywateli płac w parlamencie.
Kurczę, przydałoby mi się przeskanować ten zalew.
Dlatego że
Mapę bym sobie zrobił głębokości, gdzie są jakie dołki.
który opracował płac w strefie budżetowej.
Kilku senatorów, kilku posłów do opracowania kompleksowego programu uregulowania płac, nazwijmy to w szeroko pojmowanej budżetowej, tak jak to miało miejsce choćby
Fajny ten zalewik. Na razie rzucam, o, tak tutaj koło trzciny, w tym miejscu, tak mniej więcej na środku. Takie mam wrażenie, że tam jest dołek i tam ryba siedzi.
Platformy Obywatelskiej Borys Budka Forum Koalicji Obywatelskiej odrzucenia projektu.
Co prawda same leszcze, chociaż
Została przyjęta przez Sejm w
znajomy tutaj 3 dni temu wyciągnął amura. Nie, nie wyciągnął, przepraszam. Urwał mu się amur tu już przy samym brzegu.
Konfederacji.
Znaczy się, że ryba siedzi w dołkach, jak jest tak ciepło.
Obowiązuje ostrzeżenie średniego stopnia.
I przydałoby mi się to przeskanować i mapę bym sobie zrobił.
Ostrzeżenie jest na czerwono.
Jack, pomyśl no, byś mi przysłał na tydzień tego swojego depera.
Duże niebezpieczna sytuacja jest na Pomorzu Zachodnim i Podlasiu. O zasadach, których należy przestrzegać w lasach, przypomina Krzysztof Boruń z dyrekcji Lewicy.
No dobra. Sorki, Jack, że nic dla ciebie nie złapałem dzisiaj, ale będę się starał. Dla Ilonki też. Znaczy się dla Ilonki a ty się podzielisz z Ilonką.
Tego specjalnie wyznaczone
O! <laughs> Albo odstąpisz jej.
ponieważ wielokrotnie zdarzyliśmy
Sorki, Asia Dudka, że nic dla ciebie nie mam. Wiem, że ty lubisz płoteczki.
stoją samochody i nie mogą.
Ale <clears throat> sama widzisz, no nie biorą płoteczki. Za cholerę, no nie biorą.
Olsztyńska prokuratura okręgowa wszczęła wypadku lotniczego
Także tu mam jeszcze naszykowany
kierownicy ultralekkiej
spinning, ale ten kołowrotek jest tak kiepski, tak ciężko chodzi, Że jutro muszę kupić sobie nowy spinning, nowy kołowrotek. Jakiś taki tani tam, nie wiem, za 70-80 zł. Myślę, że będzie dobry do spinningu. Nie będę tam wydawał dużo kasy na ten sprzęt i tak sobie sporo pokupowałem. Tak jak Jack mówił, że no, co mówił, to mówił, to mówił dla mnie. No. Krzesełko sobie kupiłem. Gdzie tu jest? O, tego telepikera sobie kupiłem. Ale ładne niebo. Fajnie tak. Cieplutko jest, lekki wiaterek. O. Co tam jeszcze sobie pokupowałem? No tak to. Nie wiem, już nie pamiętam. A tutaj mam fajne coś. Ale to dzisiaj wieczorem wypróbuję. Jeszcze tym pojadę na żwirownię. Wypróbuję to. Bardzo ciężko chodzi ten kołowrotek, ale wczoraj jak byłem na żwirowni, coś mi uderzyło w tą rybkę. Popoczułem na wędkę, że machło ogonem czy tam łbem i się odpięło. To znaczy, że coś tam jest przy tej trzcinie. Dzisiaj pojadę. Jak żona będzie chciała sobie popływać, to ja sobie porzucam. Porzucam sobie. Zobaczymy. Dobra, dobra, dobra. To jest zupa z bobra. <laughs> Na razie kończymy. Do następnego razu. Hej, trzymajcie się.